Ale może gdzieś bardziej do tyłu.
To może po koszyku
No.
Ej, ale macie
No.
a potem...
więcej! No tak!
Czekaj. Ale nie można tak daleko. No.
Ej no!
Dobra, brak amunicji. Dzielimy się tym, co jest. Czekaj.
Będziesz sobie...
Nie mam broni.
Nie ma już.
No tak, tak to można.
Szafek i po ten to nie było śmieszne.
No siema, zobaczcie, jak mnie tutaj spóźniony Prima Aprilis zrobiły dziewczyny. Co gorsze, że naprawdę pachnące i chciałem to gryźć, ale mówię, co jest nie tak. Myślałem, że to jest beza ciągnąca, a zobaczcie, co tutaj jest w środku. Gąbka.
Do tego.
I ugryzłem, bo mam ostrej, ale naprawdę polewa jest smaczna i te orzeszki. Zobaczcie, normalnie ciastko.
Ale ta gąbka to jest od strychu.
No. Od strychu? Aha.
Tata!
To jest jedna agentka, która taki żarcik zrobiła, spóźniony Prima Aprilis i starszak.
Nie, to Martyna. Tata, słuchaj. Wiesz, że ta ciemniejsza polewa, wiesz, że to jest farba?
<laughs> Farba?
No.
Ty nie gadaj, ty, bo ja zęby mam, zobacz, czarne.
Masz?
<laughs> No spójrz na to.
Nie, nie masz.
Polewa to czarna?
No to ciemniejsze, bo nie mogło, mi się skończyło.
<laughs> O kurde, nie no. A ja to połknąłem jeszcze trochę tego.
Nic ci nie będzie, spokojnie.
No kurczę, nie no. Dobra, dobra, no to żarcik się udał dziewczynom. Kurczę, ale naprawdę aż mnie jakieś ślinotoku dostałem, wiecie?
Żyję.
Dziewczyny.
Kurde, nie duś się.
Weź wyłącz tą kamerę, idę to wyłącz. No siema, siema ludzie, ludziska, słuchajcie. Teraz wam pokażę takie lampki. Smart. Oczywiście smart, smart. Kurczę, smart. Jest napisane smart. Nie wiem, czy to się da połączyć telefonem. Opakowanie wygląda tak. Czy myślę, że to tylko jest napis dla reklamy. Nazywa się Smart Light. Co mamy w środku? Mamy w środku po otworzeniu magnes. Magnesik jest tutaj na klej, dwustronne taśmo. Mamy kawałek instrukcji. <laughs> Kurczę, najmniejsza instrukcja, którą widziałem. Niepotrzebne. Kabel. I mamy tutaj całe urządzenie w takiej pięknej, aksamitnej folii. Uwielbiam takie folii, zobaczcie, cieniutkie. Tak wygląda. Jest opcja, zobaczcie, włączenia. Delikatne światło naprawdę, w nocy daje radę. Od dołu, od góry. I jest opcja auto i wyłączenie. Zasilanie.
Bateria, z tego co pamiętam, ma 300 amperów. Fajna rzecz jest. Do tego jest taka blaszka na taśmie dwustronnej. Jest magnes tutaj. O, zobaczcie, są nawet jakieś opiłki. Jest w środku magnesik i to przyklejamy do ściany. Bardzo fajna rzecz. Kupiłem tego 4, to będziemy ładować. Oczywiście tych kabli tu już mam cały karton, ale tutaj o, wrzucamy. I otwieramy następny, podładujemy to i zainstalujemy tam na tych schodach. Podobno na jednym ładowaniu 3 miesiące wytrzyma bez ładowania w takim trybie, kiedy wykryje ruch. Oczywiście to jest wszystko ograniczone, jak często będzie się zapalała ta lampeczka. Wszystko poprzestawiamy na auto. Jeśli, słuchajcie, ta bateria naprawdę będzie tak długo trzymać, to kupię tego więcej. Zobaczcie, podłączyłem te zestawy. Brakuje mi takiej ładowarki, która ma 4 albo 5 gniazdek, gdzie można takie delikatne urządzenia podłączyć. Gdzieś miałem, na pewno była kupiona w Ikea, gdzie tych gniazdek miała, ale gdzieś się zapodziała, gdzie nie wiem gdzie jest. Ok, to niech się naładuje, później przyjdziemy na schody, pokażę wam, jak to fajnie się prezentuje. Czyli czekajcie, tak to. O, widzicie? Na ruch działa. Jest takie fajne. O, bo tak. To świeci od tego na czujniki. Zobaczcie, fajne światełko, naprawdę. Boję się tylko, słuchajcie, czy naprawdę ta bateria w trybie takim czuwania wytrzyma naprawdę 3 miesiące, jak pisze producent. Żadnej informacji nie znalazłem, ale wykonanie jest mega, naprawdę fajny gadżecik, no nie? I mam nadzieję, że ten magnes będzie trzymał. Naprawdę będzie trzymał. Tak mi się wydaje, że... Kurczę, no musi trzymać, zobaczcie. Oczywiście wiadomo, że będę poprawiał to 10 razy, jak się nogą dotknie, ale pokażę wam, gdzie ja to zainstaluję. Instalujemy to. Dobra. Odkręcamy stary ten zestaw. O kurde. No tak, nie krzyżak, tylko muszę iść po zestawy bitów. No niestety. Po tych schodach, co tutaj mamy, można schudnąć. Tam i z powrotem kilka razy wejść. Można schudnąć. O kurde.
Takim wkrętem zniszczyłem, zobaczcie. Schody takie piękne i ładne. Dobra. Myślę, że to tak zainstalujemy. Na miejscu tego nowego, tego wkrętu odkleimy. Myślę, że przekleimy to tak. I później ułożymy. O! I przykleimy na miejsce tego. Dobra. Będę to oczywiście 10 razy, zobaczcie, układał. No i tak wygląda. A tu zobaczcie, mamy te stare, wysłużone. Naprawdę też bardzo fajna rzecz. Ale niestety jest na 3 paluszki. I tak powiem, jak po tych się schodach schodzi, to wytrzymuje 2 tygodnie. Może nawet mniej. Na takich bateriach to zabieram na działeczkę, to mi się tam przyda, tam jest mniej się tego używa. Podświetlenia. Idziemy tam jeszcze na górę. Tam przykleiłem, pamiętam to na klej termiczny, więc nie wiem, czy śladu nie będzie, jak odkleję. Podobają mi się takie foliówki, zobaczcie, są takie aksamitne. Nie patrzcie na moje paznokcie, bo grzebałem w ogródku. Dostajemy taki produkt. Kurczę, umyłem paznokcie, bo tak naprawdę <laughs> widać to na tej kamerze. Bardzo brudna, a wczoraj grzebałem w ziemi totalnie i pękały mi te rękawiczki jednorazowe. Teraz jest ok. Żeby nikt tutaj nie opowiadał, że umyj paznokcie. Dobra. Słuchajcie, od początku to muszę zrobić. Porażka, dobra. Zaraz poskładam to ładnie, poukładam. O, będzie tak. Tak, tak, tak i to będziemy otwierać. <clears throat> Dobra, raz, dwa, trzy, poszło.